Witam was bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapki w górę, zostawcie komentarz i zostawcie subskrypcję. Jak oczywiście witam was już w drugim odcinku uczenia się na prawko. Oczywiście hashtag na lepszy kierowca, a przypnę wam serduszko. No i zaczynamy dzisiaj, ludziska, troszkę tutaj powariować. No troszkę, ludziska, żeby tutaj znaleźć troszkę pod naszymi tutaj filmami nam, no troszkę nie powychodziło tutaj, wiadomo. Teraz zróbmy tak, żeby nam wyszło tak jak chcemy. W tym wyjątkiem będzie lepiej. Też mogę powiedzieć, ludziska, też mogę powiedzieć, że jutro się pojawi farming 14. W niedzielę się pojawi strzelaninki i pojawi się jeszcze w niedzielę jeszcze się pojawi Minecraft. W tym wyjątkiem, no Minecraft też w niedzielę już ostatnia seria, kolejna seria, w tym wyjątkiem chciałem powiedzieć ostatnia, a kolejna seria się zaczyna. No i jak widzicie, no trzeba tutaj wszystko mieć poustawiane, trzeba tutaj już mieć wszystko gotowe, tak jak chcemy mieć. W związku z tutaj tymi grami, które nagrywam wam, będę nagrywał wam jeszcze wam tutaj mogę powiedzieć, że jeszcze się pojawi tutaj z tej gry, właśnie tej prawko, czy jakoś tam można to nazwać, pojawi się jeszcze cztery serie, pojawią się, w tym wyjątkiem pojawią się jeszcze cztery serie, w tym wyjątkiem tak to będzie wyglądało. Jeszcze cztery serie się pojawią i wtedy będzie już koniec. W tym wyjątkiem będzie właśnie w takim stylu już skończone nasza seria. No jeszcze troszkę będziecie musieli pooglądać. Jak ktoś oczywiście, ludziska, jest nowy i nie zostawił jeszcze subskrypcji, to niech teraz klika. No i będzie super. Ja oczywiście tutaj jeszcze kolejne, jak widzicie, zdawanie prawka tutaj, czy to zdawanie prawka, no można to uznać jeżdżenie. Jak nam to wyjdzie? No wyjdzie może nam dobrze. W tym wyjątkiem ja was też bardzo serdecznie tutaj tak to będzie wyglądało, bo też o to mi chodzi, żeby jak na więcej tutaj na tym kanale zrobić, jak na więcej mieć tutaj Nie mówmy o wyświetleniach, ale jak na więcej, no też mogę powiedzieć na wyświetleniach, w tym wyjątkiem łapeczki w górkę pozostawiajcie i zapraszam was dalej do odcinku. Troszkę się pogadałem, a teraz ludziska pójdę do rzeczy o właśnie o tej grze, o tej grze, sorry, grze, o tej grze mogę powiedzieć jeszcze jedno, że po prostu, czekajcie, gdzie tutaj jechać? W tamtą. Po prostu pojawią się trochę serii, tak, z tej gry, bo tutaj chcemy troszkę zrobić tego tutaj, o, Porsche jechało, Porsche, dawać Porsche, no troszkę, i uszkodziłem Porsche. Panie jedź. No, troszkę mówię, że taki właśnie tutaj do nagrywania jest właśnie, o, ściągło mnie. Właśnie jest tutaj dobre, a wiadomo, że też, żeby tutaj już dobrze rozbujać swoją serię, to też jest właśnie z tym związane. A wiadomo, że rozbujanie takiej serii do takiego momentu, wiadomo, rozbujania, to też jest trochę, mogę powiedzieć, ostro. A też chcę powiedzieć, że coś mi się łączyło, że po prostu jest, to mam taki myśl na tą właśnie, na tą serię, jeszcze taką, jeszcze jedną taką jakby serię z właśnie, z kimś graniem w tą serię. Oczywiście nie wiem, czy mi się uda, ale no jak mi się uda ta seria, to ja będę bardzo zachwycony tą serią. No, wam może się tutaj zjeść ta seria, no ale wiadomo. Troszkę trzeba tutaj pograć w tą serię, troszkę wam... Tak? Troszkę trzeba wam to ładnie tutaj tą serię pokazać. Jak ktoś ma tą grę, niech pisze mi w komentarzu i następna, która będzie ta ostatnia, kogoś wybiorę i po prostu razem ze mną zagra w tą grę. W tym wyjątkiem oto takie mi będzie chodziło na ten czas, a na ten taki moment czasowy może nam wyjść jeszcze lepiej. W tym wyjątkiem nie mówmy cały czas o tym. No. Oczywiście Dzisiaj tylko ta gra się pokazuje, a w następnym tygodniu coś jeszcze lepszego. I oczywiście w poniedziałek wpada nowa seria do nas tutaj, którą będziemy nagrywali. W tym wyjątkiem ekstra będzie. W tym wyjątkiem ja też Was serdecznie zapraszam do oglądania. Czym więcej oglądania, w tym więcej jest. Można tutaj więcej sobie obejrzeć. No i co? My tutaj, ludziska, dojeżdżamy do takiego czegoś. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ja tutaj mam skręcić. Aha, dobra. Masakra. Szkoda, bo driftu nie można porobić. Nic nie widać. Halo, nic nie widać. Czerwony. I właśnie o to mi chodzi, żeby tak rozwijać właśnie swoją serię. No naprawdę, naprawdę ładne autko. Nie mówmy, że nie, ale ładne. Zawaliłem. Łe, nie umiem jechać tak. Nitro, czekajcie. Nitro. No i właśnie tak będziemy rozwijali naszą serię do tego czasu. Z tym wyjątkiem tak to będzie wyglądało. Ja oczywiście, ludziska, dzisiaj się z wami żegnam. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zostawcie łapki w górę, zostawcie komentarz. To jest nowy, niech zostawi subskrypcję pod tym kanałem, bo naprawdę jest tutaj dużo, dużo filmów. Teraz się pokazuje. Hashtag i na razie, goodbye, cześć, elo.